Cześć ciekawscy! Boże Narodzenie to nie tylko okazja do spotkań z rodziną, zjedzenia mnóstwa pyszności i obejrzenia Kevina samego w domu. Jest to również doskonały czas na bicie światowych rekordów i udowadnianie, że niemożliwe nie istnieje, szczególnie w tak magiczne święta jak te. Przekonajcie się zatem, ile milionów była warta najdroższa choinka świata i co zawisło na jej gałązkach, jaki był najdłuższy list do świętego Mikołaja. Czy najlepiej sprzedającą się piosenką bożonarodzeniową jest Last Christmas grupy Wham? To upiekł największego piernikowego ludzika. Oraz jaka liczba bombek zmieści się na brodzie? Zasiądźcie wygodnie i zostańcie z nami do końca, by poznać oszałamiające rekordy związane ze świętami. Nie zapomnijcie też o kliknięciu suba i włączeniu powiadomień. A teraz ruszamy z naszym zestawieniem. Last Christmas I Gave You My Heart. Tak śpiewał George Michael w hicie świątecznym z 1985 roku. Jest to niekwestionowany szlagier puszczany w radiu w okresie Bożego Narodzenia. Skoro jest tak znany, czy stał się też najlepiej sprzedającym singlem? Otóż nie. A nawet jest na szarym końcu listy najlepiej zarabiających świątecznych piosenek wraz ze swoim wynikiem 751 tysięcy zakupionych egzemplarzy. Kto zatem stoi na podium? Jeszcze chwilę podtrzymamy Was w niepewności i powiemy, że nie jest to też Mariah Carey z All I Want for Christmas Is You, czy też Chris Rea z hitem Driving Home for Christmas, bowiem pierwsze miejsce przypada piosence White Christmas w wykonaniu Binga Crosby'ego z 1942 roku. Sprzedaż tego singla pobiła światowy rekord, zresztą wpisany do Księgi Guinnessa z wynikiem 50 milionów sprzedanych egzemplarzy. A skoro jesteśmy przy milionowych liczbach, to koniecznie musimy Wam powiedzieć, jaka jest najdroższa choinka świata. Została wyceniona na kwotę, uwaga, 60 milionów złotych. Czy wiecie, że za te pieniądze moglibyście kupić 6000 wycieczek all inclusive na wyspę Bali? Zatem pewnie zastanawiacie się, co zawisło na tej choince. Już spieszymy z wyjaśnieniami. Były to ozdoby pokryte prawdziwymi diamentami i 24-karatowym złotem, miniaturki akcesoriów od Chanel, małe torebki od Cartiera, biżuteria marki Bulgari, buteleczki perfum, pawie pióra, czyli prawdziwe cuda. Projektantką luksusowej choinki była Debbie Wingram, która wcześniej stworzyła m.in. najdroższą suknię świata. A drzewko zostało wpisane oczywiście do Księgi Guinnessa i można było je oglądać w 2019 roku w hotelu Kempinski Baja w hiszpańskiej Marbelli. Choinki biły też rekordy w innych kategoriach. I tak najwyższą żywą choinką na świecie była ta wystawiona w centrum handlowym Seattle w 1950 roku. Mierzyła aż 67 metrów i od 70 lat nikt nie jest w stanie pobić tego wyniku. Natomiast rekordowe sztuczne drzewko świąteczne, choć raczej powinniśmy powiedzieć drzewo, stanęło w 2016 roku na Sri Lance i mierzyło obłędne 73 metry. Było ozdobione ponad 600 tysiącami światełek LED, a na jego czubku zabłysła gwiazda o średnicy 6 metrów. Co ciekawe, olbrzymie ozdoby świąteczne to również specjalność Polaków, ponieważ największą bombkę wydmuchano w Złotoryi na Dolnym Śląsku. Ogromna bańka miała ponad metr obwodu i prawie 33 cm średnicy. Powstała w 2000 roku i obecnie jest eksponatem w Domu Rekordów w Rabce Zdroju. Była już choinka, były bombki, to teraz coś, co można znaleźć pod świątecznym drzewkiem, czyli prezenty. Zanim je jednak dostaniemy, trzeba napisać list do świętego Mikołaja. A po co rozdrabniać się na wiele mniejszych, skoro można stworzyć jeden długi i na dodatek dzięki niemu pobić światowy rekord? W końcu na takie miano z pewnością zasługuje list składający się z 75 954 życzeń. Aby je wszystkie pomieścić, stworzono zwój o długości 4 km i o niebagatelnej wadze 160 kg. Ponoć rozwinięcie go, przeczytanie oraz ponowne zwinięcie trwało około 2 godzin. Święty Mikołaj jest kultową postacią, która nieodzownie kojarzy się z pociesznym dziadkiem z białą brodą, ubranym w czerwony kubrak i czapkę z białym pomponem. Czy wiedzieliście, że to wszystko dzięki świątecznej reklamie Coca-Coli? To ona rozpromowała ten wizerunek na cały świat. Rokrocznie nie brakuje też osób chętnych do założenia takiego stroju i w 2007 roku w jednym miejscu zgromadziło się ich niemal 13 tysięcy. Działo się to dokładnie w Irlandii Północnej, w miejscowości Derry City. Ten wyczyn został wpisany do Księgi Guinnessa, a również dzięki niemu udało się zebrać niemal 500 000 złotych na cele charytatywne. Swoją drogą zobaczcie również nasz odcinek, w którym zdradzamy wiele tajemnic świętego Mikołaja. Link do niego pojawia się na ekranie. O tym, że wspólne śpiewanie to fajna rozrywka, wie chyba każdy, a jeżeli w repertuarze są kolędy, jest to również dobry sposób na świętowanie Bożego Narodzenia. Tak też zrobili mieszkańcy Nigerii, którzy w 2014 roku stworzyli najliczniejszą grupę kolędników. Liczyła ona niemal 27 tysięcy osób i oczywiście wynik ten został zanotowany w Księdze Rekordów Guinnessa. Teraz może przejdziemy do świątecznych słodkości, czyli tego, co niektórzy kochają najbardziej. Choć nikt nie pobił jeszcze rekordu w jedzeniu sernika, to w chrupaniu pierników jak najbardziej. W 2017 roku na bożonarodzeniowym jarmarku w miejscowości Krzywiń wspólnie zajadało się nimi 780 osób. Jest to najlepszy wynik w historii Polski. Z drugiej strony to ciekawe, ile zajęłoby im zjedzenie największego piernikowego ludzika. Taki powstał w Madison w Stanach Zjednoczonych i mierzy, uwaga, 7,98 metra. A jego widok chyba nie tylko nam przywołuje na myśl ciastka, czyli niemal kultową postać z bajki Shrek. Nie lada wyczynem było też upieczenie ogromnego świątecznego ciasta, a mówiąc ogromne, wcale nie przesadzamy. Ciągnęło się ono bowiem na długość 1 km i 68 metrów, a do przygotowania takiej ilości potrzebnych było 80 szefów kuchni. Ten rekord został pobity w Szanghaju w jednym z miejscowych hoteli, a aby ułożyć taką ilość placka, potrzebnych było 156 stołów. Zwyczaj bogatego zdobienia domu świątecznymi światełkami kojarzy się przede wszystkim ze Stanami Zjednoczonymi. Choć powoli przyjmuje się to również w innych krajach, w tym w Polsce, to właśnie Amerykanie są w tej kategorii prawdziwymi rekordzistami. Najbardziej niesamowita dekoracja powstała w miejscowości La Grangeville w stanie Nowy Jork i składała się z ponad 600 tysięcy światełek. Jej przygotowanie zajęło ponad 2 miesiące, a ostateczny efekt, jak sami przyznacie, jest niewiarygodny. Jednym z najbardziej nietypowych bożonarodzeniowych osiągnięć wpisanych do Księgi Guinnessa jest ozdobienie swojej brody jak największą ilością bombek. Jak myślicie, ile tych kolorowych ozdób mogło się na niej zmieścić? 100, 200? Otóż nie, to wciąż za mało. Rekord wynosi bowiem 302 bańki. Właścicielem takiego błyszczącego zarostu został Joel Strassel ze Stanów Zjednoczonych. A ponieważ jesteśmy w temacie niebanalnych rekordów, też musimy Wam wspomnieć o Amerykaninie nazwiskiem Kevin Strahl. To on jest najszybszym na świecie zjadaczem czekoladek z kalendarza adwentowego. Jego wynik to minuta i 27 sekund. A my wciąż nie wychodzimy z podziwu, w jakich oryginalnych kategoriach można dostać certyfikat Guinnessa. A może wy, ciekawcy, wpadniecie na pomysł pobicia jakiegoś rekordu? Za co zresztą kochacie Boże Narodzenie? Napiszcie nam w komentarzach i zdradźcie, jak mijają Wam te świąteczne dni. Nadrabiacie filmowe zaległości, czy nie odchodzicie od stołu? Czekamy na Wasze opinie i przypominamy, że z naszymi odcinkami z efektem wow też spędzicie fajnie czas. Przy okazji dowiecie się wielu niesamowitych faktów, o których będzie można opowiedzieć przy rodzinnym stole.
Wesołych świąt i do usłyszenia wkrótce. Ho, ho, ho!